To delegacji to chyba nie,
Witajcie widzowie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę grał z moim kolegą Mikołajem. Mikołaj, przedstaw się.
no, no to pytanie przekazuję i zapłacić ci delegację.
Siema. Siema, jestem Mikołaj.
Widzowie, ostatnio trafiłem kita z kredytów. Pamiętajcie, w poniedziałek wielkanocny, w poniedziałek
Weź trafiłeś.
Nie.
wielkanocny będzie live, jak wbijam kita na dwudziestą rangę.
Wypisuję, nie? Ale nie, no to to, co tam jest na tym, na, na dysku tam jest, nie?
Widzowie, jak się wam spodoba, to dajcie łapkę.
Oczywiście mam nadzieję, że widzowie... Mam nadzieję, że widzowie subskrybujecie Wojtka, no bo ja oczywiście subskrybuję.
No właśnie, bądźcie porządni. A nie jak jakieś myślę.
Znaczy ja to nie wiedziałem, no to
Jak wa- mnie będziecie hejtować, to osobiście was zgłoszę do sądu.
to nie było, to zapomnę, to tydzień tygodnie po sobie w tej opinii cześć, nie?
Więc wam się to nie opłaca.
Ej, bo tu mogą czekać jacyś kamperzy, uważaj.
Poczekaj, bo tu jest Edgar, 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 nie ujawniaj się już.
O! Ja ładuję ulta, ja ładuję ulta, bo wiesz, baz ma ładowanie ulta i mam jeszcze Star Powera.
Wiem, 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 uważaj, bo on na nas skacze, skacze, skacze.
Ej, tak ja teraz będę... Czekaj, uważaj, Colt ma ulta. Skacz!
Brawo, brawo, brawo.
Ło, ale go rozwaliłem.
Uważaj na Cordiego.
Ej, uciekamy, uciekamy, bo oni są ten.
O nie, Cordi ma ulta.
Bazima.
Zapytać, nie, czy że tam gdzieś
Tam jest Cordi. Ej, fajny spray, a patrz na to.
Kurde, walnął ulta, kurde, walnął ulta.
ty, gdzieś tam chłopaki mówią, że
Dobra, ja skaczę.
Kurde,
Ej,
mają
ciężko jest.
ktoś jest tam z Gale'em?
to coś nie, no to by miał
Kurde, Cordi. Dobra, ja lecę na Gale'a.
Ja kampię.
że przyjeżdżałem delegację, jak to jeździmy, no czy to po prostu się przeszukuje, czy
Ja, ja walnąłem ult, ja walnąłem gadżet na Stu.
Nie.
Mowa takie było, a
Kurde, Stu, mi, Stu mnie zaraz rozwali, bo wiesz, uciekł ultem.
A mnie gadżetem zablokował. Dawaj, tu jest, tu jest, tu jest.
To jest tobą, kurde, Cornelius tu jakiś kampił. A już będziemy mieli na plus pucharki.
Kurde, dedam, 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 dead. Kurde, gdyby nie ten gadżet.
Dobra, trudno.
Gdyby nie ten gadżet, to bym go porobił na S-ie.
Siedem puszek, nie jest tak źle.
No bo, no, no bo, bo prawdopodobnie znaczy tak, ale to na samym początku takie wnioski papierowe do wypełnienia, nie?
Ej.
Bardzo rzadki.
Miałeś dwóch wyjazd,
Ale dwanaście puszek dostałem.
Patrzcie, to jest konto mojego kolegi.
A, bo miałem zwycięską tarczę.
poleceń, no, sądowego, no i tam trzeba było
To jest konto Mikołaja. No, Mikuś, coś na Edgarku troszkę straciłeś ostatnio.
na przykład jak dzisiaj jechałeś tam, to już powinien być podpisy na przykład przez Wojtka, albo przez
No bo wiesz, ja ten, na ucieczce z trofeum mówiłem ci, że straciłem.
A, daj mi chwilę.
Rafała Sądowe, polecenie kierowcy służbowego, nie?
Powiedzieć ci, ile ten y, Gale miał puchaj, pucharków?
Tam miałeś wypisane na przykład wyjeżdżasz tu i tu, a później na przykład jak wróciłeś, jak
Ile?
sześćset osiemdziesiąt jeden.
wróciłeś, wypełniałeś, że ten, o dane, ile byłeś i tak dalej, i tam później ci się
Ale kurde, pokonał nas taki słabiak.
No,
odpowiedział,
On większy
ale...
że no, że wróciłeś.
ma na Gale'u.
A później przeszli na tak zwaną tą
A ty masz...
Okej.
elektroniczną,
Do...
Część jest dobry, część jest słaby. Nie jest tak źle.
po prostu wpisywałeś, jechałeś i wtedy i wtedy, tam ja na Sklepałem komuś, że te, jak
No.
Mogą kampić jacyś gracze.
komuś ktoś zawsze były te czasami delegacji
Mhm, kamper. Kamper Meg.
No nie nie kampią, bo wyszli.
do
Ja już walę gadżet, tylko...
bilet, ryczałt,
Dawaj, o kurde.
Uważaj,
Ja walę gadżet.
jakiś okrągły, nie?
uważaj, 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 bo tu jest Edgar.
Dołącza na przykład.
Dawaj w drugą stronę, nie podjeżdżaj go, bo on ma ten gadżet z tarczą, on ma gadżet z tarczą.
Ja sobie załaduję ulta.
No i w ramach delegacji ci powinni zwrócić na przykład za dojazd, za bilet nie?
Nie. A nie, dobra, mam gadżet startu. Nie wiem, ja chciałbym w niego walnąć ulta.
Pomimo, że ciągle
On tu kampi, on tu kampi.
Uważaj, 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 uważaj. Ej, dobra, mamy soja z tym Edgarem, mamy soja z haker.
Ja sobie ładuję hiperkę. Ej, tu... Ej, dobra, teamujemy się, teamujemy się.
Mamy so... Mamy soja z haker. Ej, no!
Okej, z całym teamem. No co?
Uważaj, uważaj, bo oni zdradzili, oni zdradzili. Zdradzieccy ruski jedno. Te ruski.
Skoczy na mnie na bank. Ale ja mogę walnąć ulta wtedy.
Dawaj, idź w drugą.
Sigma Seli!
Kurde, na minus. Ile? Siedem?
jest na tyle wdrożone pływanie, bądź jak się ściąga,
Ja cześć.
Mikołaj. Widzowie, spotkamy się już w następnej grze.
No.
To widzowie, już jesteśmy w następnej grze.
Jakie Sigmy? Jeszcze tam Maisie z karnetu.
Jak, jak widzicie, wziąłem megastom mordy.
Farmimy cuby, farmimy cuby.
Dawaj, robimy farmę w Minecrafcie. Ej, patrz, ile tej skrzynce H P zostało.
Jeden H P, ile? Ej, tu, tu kampi jakaś... Ej, ten Edgar chce się teamować chyba. Albo i nie.
Nie, nie chcą, Griff mnie jeszcze podjeżdża.
Kurde. Ja załaduję ulta, ja załaduję ulta. Ten Edgar powinien właśnie.
Griff mnie podjechał, Griff mnie podjechał, dedam, dedam.
Walnąłem! Zabiłem Edgara!
Griff mnie podjechał na blisko.
mi się nikt nie
Kamp tu.
Tutaj jest... Kurde, jakim cudem ten Dynamite wyczuł, że ja taki jestem?
Po coś wyjść.
No chodź, Edgar, chodź, Edgar, bo się masz na mnie jak taki mądry.
Uważaj, bo ten Samuel na ciebie poleci. Da... Uwaga, dobra, jestem, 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 jestem.
Ale, ale podjazd.
Dobra, ja idę tam.
No dla, dla Rafała pewnie jakieś tam obciążenie.
Ja wychodzę.
Tu jest Edgar. Edgar idzie, Edgar idzie.
Oni tu kampią, oni tu kampią.
Edgar i Griff, Edgar i Griff.
No nie!
Ale jest, jest już tam no to wiesz,
Kurde, zabili mnie. Uważaj. Ej, uciekaj, uciekaj, bo ja, mnie zabili, ja muszę się odrodzić.
no jak się zacznie, no to, no to zawsze jest jakaś strata, nie?
Nie podlizuj się Ruskowi.
A jest wielkie starcie, tu już będą...
Aj, niechcąco ul...
Czemu mu zmarł?
Ulta. Nie chcę. Jezus, ile on zadaje?
Kurde, dwanaście...
On ma nas na hita. Chłopie, on cię ma na dwa hity. Dedłem, prawie. Dedam.
Co to?
O, oj, kurde!
No nie miałem co zrobić. Widzowie, ja...
Trudno, plus siedem puszek dla ciebie. Kurde, bo jestem zwycię zwycięską pasę, straciłem siódemkę miałem.
Ja, Mik Mikołaj, ty mnie masz na drugim koncie?
Ja już mówiłem, złote to powiedzieć, że nie ma, nie?
Yy, znajomych nie ma.
Dobra, widzowie. I będziemy po przerwie, tylko wejdę na moje drugie konto.
Ja byłem i
Dobra, widzowie, jesteśmy już na moim słabszym koncie.
tam poprzedniowali bardzo
Będę grał Coltem.
pierwszy, ale tam, tam się nic nie pokazali.
Niestety mój kolega już nie może grać, bo
Dlatego było spotkanie. Bo ci mają swojego jak na ten.
nie musicie wszystkiego wiedzieć, ale Mikołaj już nie może grać.
To oni, ale to nie wysyłają na, na tym, nie? No ale zobaczymy, kurde.
A niestety na tym koncie nie mam go w znajomych.
To wchodzę do biura tam do dyrektora zakładania.
Więc będę grał sam. O nie, najgorsza rzecz.
A no pana widziałem, pana.
Sorry widzowie za lagi, ale to nie moja wina, że mam taki słaby internet trochę.
Tylko
No i przez te durne lagi przegrałem. No, na minus dwa pucharki, ale spokojnie ja to odrobię.
Daję tam
Na tym koncie mniej gram, dlatego nie mam tu tego o pięknego levelu na Stardropie.
No tak, no nie, wiesz. Wracałem do tematu kolegami, warto sobie się ten z
No, ale jakoś to będzie.
kiedy
Jak wbiję, to nagram.
Nie, nie, to nie. S K to pamiętam wcześniej. No, to na razie. No, tam dzisiaj mecz to trzeba trzeźwo będę.
Jak tu jest Tara, widzowie, i tej Tary zaraz albo mnie, albo Tary nie będzie.
Dobra, daj.
Się okaże. Ja robię podjazd Serge'owi, żeby zmarnował ulta. Tak, brawo, brawo. Mniej H P. Ale jest szybszy. Kurczę. I robię mu podjazd, podjazd, podjazd. No, niestety nie mogę go znaleźć. Dobra, jest tu, jest tu, jest, jest i mamy porobiony Serge'ik. Tu jest da. Poszedł po kostki per cuby.
No sorry za lagi widzowie, ale plus dziewięć pucharków? Czy... Tak, plus dziesięć pucharków. I rzadki, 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 rzadki. Widzowie, zobaczymy się w następnym. Dobra, jesteśmy widzowie już na moim drugim koncie. Będziemy grali z moim kolegą Mikołajem nadal. Okazuje się. Ale nie będziemy rozmawiać. Gramy w knockout. Jak widzicie, niestety mam lagi, a Colette już do mnie strzela. No i niestety zginąłem, bo Koletka mnie rozfajculiła. Bywa. Bywa, że ktoś cię rozfajculi i przez to pucharków masz w dół. No, więc nie najlepiej, nie najlepiej, ale widać, widać, że mój kolega już, już, już ogarnia. Ogarnął sytuację i tylko czeka na tego Dynamike'a. Czy pokona Tajna? Dyna, Dyna, Dyna. Oj, no niestety. No nie pokona pewno. No. No bo już przegrał. Na ulcie, na hypercharge'u próbuję go podjechać, ale niestety zginął. Sorki, sorki, sorki widzowie za lagi. Jak widzicie, Edgar mnie podjechał i mnie rozwalił. No i niestety widzowie to przegramy. Po tej grze będziemy grali w duo. No i niestety Leon już zginął chyba. No. Zginął niestety. Minus sześć pucharków.
A ja widzowie wezmę pana P. Czy Squeaka? Dobra, wezmę Squeaka albo do. Kolega mi sugeruje Amber, to wezmę Amber. Oceniajcie widzowie. Napiszcie w komentarzach, czy jak będę miał gemy na kiełka, to mam go dokupić. Jeżeli tak, to go dokupię. Jeżeli nie, to nie. Poko nas podjeżdża.
Ale trzeba coś zjeść.
Poko nas podjeżdża. I co jest z tym Poko nie tak, że on tyle nam zadaje? Poko ma dostać.
Nie? No, no. Co pan zrobisz?
No i niestety przegraliśmy.
Co pan tam uważasz teraz?
Widzowie. I to jest dzisiaj na tyle w tym odcinku. Zobaczymy się na live w poniedziałek.